Dzień dobry, Magdalena Staszkiewicz, Zamarski TV. Znajdujemy się na prawie już skończonej scenie w Zamarskim Parku. Dalej trwa projekt Szwung Młodych. Młodzież od początku maja zajmuje się renowacją przystanków autobusowych na terenie Zamarsk. Już jest kolorowo, ale jak mówią, będzie jeszcze piękniej. 26 kwietnia odbyła się już piąta edycja festiwalu Roztańczone Przedszkolaki. Wynik nie był zaskoczeniem, wszystkie przedszkolaki dostały nagrodę.
Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w piątym festiwalu Roztańczone Przedszkolaki 2019 otrzymuje przedszkole z Zamarsk. Brawo!
11 maja na boisku sportowym w Kończycach Wielkich odbył się turniej sołectw, czyli piknik z jajem. Nasza drużyna z Zamarsk zajęła trzecie miejsce. Panie sołtysie, jak wyglądają tegoroczne przygotowania do Święta Dziedziny?
Znajdujemy się na scenie, której budowa dobiega końca, ale przygotowania w tym roku są trudniejsze, ponieważ mimo że scena już jest prawie wybudowana, to przed nami niecały miesiąc prac społecznych, które rozpoczęły się tydzień temu. Udało się nam zakończyć roboty ziemne, mamy nawieziony kamień, no i rozpoczęliśmy układanie obrzeży. Przed nami jeszcze ułożenie 300 metrów kwadratowych kostki. Są to ciężkie prace. Ja się bardzo cieszę, że jednak mieszkańcy dopisują i pomagają jak zawsze zamarscy społecznicy. Mam nadzieję, że zdążymy. Tych prac jest bardzo dużo, bo jeszcze oprócz tego, że ułożymy kostkę, to jeszcze trzeba zniwelować cały teren, nasiać trawę, posadzić tuje. Mam nadzieję, że zdążymy. Można by powiedzieć, że chyba jakiś cud się musi zdarzyć, ale ja wierzę w mieszkańców i mam nadzieję, że to się uda.
22 czerwca odbędzie się tutaj właśnie na tej scenie Święto Dziedziny. Jak w tym roku będzie ono przebiegać?
Tak, można powiedzieć, że po 5 latach od otwarcia parku będziemy otwierać nową scenę w Zamarskach. Będzie to uroczyste bardzo wydarzenie. Zaczynamy o godzinie 14. Oczywiście przecięcie wstęgi, zaproszeni goście, nasi partnerzy z Czech. No i potem występy przedszkolaków szkoły podstawowej, gości z Czech, przedszkolaki i szkoła podstawowa, polska szkoła podstawowa. Następnie pokazy judo i sambo, a także pokaz strażacki. No a od godziny 17 oczywiście ruszą koncerty. O godzinie 17 zespół coverowy z Czech ABBA. No więc mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić przy tych szalonych hitach tej szwedzkiej grupy. A o godzinie 19 Gwiazda Wieczoru, grupa skiflowa No to co? Tak więc te opolskie dziołchy zabrzmią na nowej scenie w Zamarskach. Oczywiście Święto Dziedziny to również strefa kulinarna, przede wszystkim z pysznymi plackami z koła gospodyń wiejskich. Oczywiście grille i inne dania, a również strefa rekreacyjna, czyli animacje dla dzieci, a także zjeżdżalnia, oczywiście za darmo. A o godzinie 20 rozpocznie się szalona zabawa z DJ-em Alvaro, tak jak w ubiegłym roku. Impreza będzie trwała do 2 w nocy. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, a jeżeli pogoda i tak nie dopisze, to Państwo dopiszą. Serdecznie zapraszam 22 czerwca od godziny 14. Najlepsza impreza w powiecie na rozpoczęcie wakacji. Do zobaczenia.
Ten odcinek kończymy bardzo miłą informacją. Jedna z naszych redakcyjnych koleżanek urodziła córeczkę. Pozdrawiamy Dorotkę i jej rodziców.